Co się dzieje? A, już rano. Czas wstawać. Wreszcie nadszedł czas na moje ulubione jesienne święto. Halloween. Nawet kostium zdążyłem przygotować. Mam też świetny pomysł na to, jak przestraszyć Witę. Wiem, że boi się duchów bardziej niż czegokolwiek innego. Dlatego mój balonik na pewno jej się spodoba. Zrobię z niego coś fajnego. Super! Gotowe! A teraz idę do pokoju Wity. Ciekawe, co zaraz będzie. Mam też odpowiednie rękawice. Oczywiście, co to za żart bez porozrzucanych cukierków. I prawie koniec. Czuję, że będzie zachwycona tą zieloną lepką masą. Dobra, trzeba też pamiętać o zaklejeniu drzwi do pokoju. Niech myśli, że to mur z cegieł. Dzień dobry. A, to okropne! Co się stało z moimi rękami? To straszne! Zaraz dam popalić Aleksowi. A! No bardzo zabawne. Co to ma być? Jak mam się teraz stąd wydostać? No i jak? Podoba ci się mój mały żarcik? Odegram się na tobie. Jakby się tu na nim zemścić? Wiem. Będzie przerażony, gdy zobaczy krwawe odciski na ręczniku. Okej, mamy czerwoną farbę. Właśnie tego potrzebuję. Bu! O tak, wychodzi świetnie. Gotowe. Ale to nie wystarczy. Alex weźmie dziś krwawy prysznic. Już czuję, jak będzie krzyczał ze strachu. No i oczywiście nie może zabraknąć napisu na lustrze.
Zrobione. Najwyższy czas wskoczyć pod prysznic. A, co to jest? To straszne! Pomocy! Uff, może mi się coś przywidziało.
What?
Co to ma być? Tu też jest krew! Co? O nie, ktoś mnie obserwuje! Pomocy! No i co sądzisz o moim pranku? W ogóle nie był śmieszny. Mam pomysł na kolejny żart. Będę potrzebował do tego pudełka płatków i trochę mleka. Najpierw robimy to, co zwykle. Bierzemy salaterki i wsypujemy do nich płatki. Gotowe. Ale to jeszcze nie wszystko. Bez robaków dowcip się nie uda. Wsypię te maleństwa do pudełka po płatkach. Co zaraz będzie? Wita, przestań wpatrywać się w tego tableta. Lepiej zjedz ze mną śniadanie. Masz rację. Już pora. Jakie pyszne.
What?
Też uwielbiam te płatki. To jest takie ciekawe, nie mogę się oderwać. Daj mi mleko.
Ew.
Życz mi smacznego.
What?
Co? Dlaczego te płatki się ruszają? A, to straszne! Alex, zwariowałeś? To był tylko żart. Mam świetny pomysł. Zrobię Aleksowi najstraszniejszy seans filmowy w historii. W tym celu muszę przygotować specjalny stolik z dziurą w środku. Bierzemy karton i wycinamy na środku otwór. Kładziemy na to kawałek materiału i w tym samym miejscu też robimy dziurę. Najważniejsze, żeby wasza głowa idealnie zmieściła się w otworze. Będę też potrzebowała kubełka popcornu. To będzie przynęta dla Aleksa. Już sobie wyobrażam, jak będzie się cieszył, gdy zobaczy tę twarz w popcornie. Żart gotowy. O, popcorn! Jak fajnie! W dodatku leci horror. To się nazywa idealne Halloween.
Ale super film! Aj! Ktoś mnie ugryzł! To ja chcę cię zjeść! A, w popcornie jest szkielet! Pomocy! Wiedziałam, że ten prank na pewno się uda. Moim zdaniem wyszło genialnie. Muszę coś jeszcze wymyślić. Wiem! Czym jest Halloween bez dyni? Bierzemy nóż i odcinamy górę. A teraz z pomocą łyżki pozbędziemy się wszystkiego ze środka. Skończyłam. Teraz zrobimy dyni twarz. Wytnę wszystko tak, żeby była jak żywa. A do środka włożę kilka świeczek, aby twarz była jak najbardziej przerażająca. Super! Ostrożnie rozstawiam świeczki i chowam dynię pod łóżkiem. Okej, czysto. Ale podoba mi się mój pomysł. Teraz pozostało tylko zrobić krwawą ścieżkę do łóżka, żeby Alex na pewno pod nie zajrzał. Jak zawsze pomoże mi w tym czerwona farba. Muszę dokładnie pomalować nią podeszwę buta. Niestety farbę ciężko potem zmyć, więc nie powtarzajcie tego w domu.
Let's go.
A teraz robimy krwawe ślady. Pozostaje tylko czekać na Alexa. Ale super, ale fajny filmik. Co? Dokąd prowadzą te ślady? Pod moje łóżko?
Huh?
A, pomocy! Ta dynia chce mnie zjeść! Co za tchórz z ciebie! Tchórz? Więc to twoja sprawka! To nie było śmieszne! Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany, zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe.
Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie, co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P-U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz.
To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. O, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź, lepiej pij swoją kolę. Dokładnie, to jest naprawdę super. Nie rozumiem tego, co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite! Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco. Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy.
O, jest pyszny. I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Suzy, teraz twoja kolej na wciśnięcie guzika. O nie, masz pecha. Tym razem dostaniesz całą masę karaluchów z Madagaskaru. Co to ma być? To niesprawiedliwe. Wszystko przez te guziki. A macie. Ojej, co teraz będzie? Będzie kola, świetnie. Cóż, to prawda, karaluchy zostały odwołane. Najwyższy czas na Coca-Colę. O tak, to zupełnie co innego. Będzie jeszcze fajniej, jak złapię kolę w tą ogromną szklankę. Suzy, powinnaś siebie zobaczyć, jesteś cała mokra, a nawet nie napiłaś się coli. A właśnie, że się napiłam. Ale z przyciskiem dzieje się coś dziwnego. Chyba doszło do zwarcia. Nie, nie trzeba, tylko nie mentosy. Myślałaś, że złapałaś kolę do picia? Nie! Ta kola będzie twoim przekleństwem. Czas na fontannę z kolą. Hurra! Ojej, taka fontanna to już przesada. Trzeba ją zatrzymać. Który przycisk by wybrać? Niech będzie zielony. Gratulacje, Candy, bardzo się cieszę, bo masz szansę na to pyszne ciasto.
No!
Jedyne, co powinnaś wiedzieć, jest dosyć ciężkie. Tort jest większy od twojej głowy. Nie ma w tym nic śmiesznego. Jest naprawdę fajny. Zostało tylko dodać do tortu świeczkę. Co dodać?
Uh-oh!
To straszne! Pożar pomocy! Co tam się dzieje?
What?
Ojej, u Candy naprawdę nie jest najlepiej. Trzeba to natychmiast zgasić. I nawet wiem, jak to zrobić. Strażak Pete spieszy z pomocą. Pete, ratunku, zgaś ten ogień.
Okay.
Nie ma problemu, robi się. Brawo, dziękuję za pomoc.
Cool!
Ja też dziękuję. Było gorąco, ale teraz jest już lepiej.
Kto pierwszy, ten lepszy. Candy czy Suzy? Suzy, ty pierwsza. Co by tu wybrać? Czerwony przycisku, nie zawiedź mnie.
Oh, really?
Świetny wybór. Tylko jest jedno, ale... Nie zdążyłem zrobić popcornu. Więc Suzy, będziesz musiała zająć się ziarenkami. No to łap. O nie, co to ma być?
No! What?
Ziarenka? Są jakieś takie twarde. Nawet moje zęby nie mogą sobie z nimi poradzić. Muszę wstawić je na miejsce. Z taką dziurą nie da rady żyć. Gotowe. Trochę smutno zostawić Suzy bez popcornu. Chyba nigdy nie jest za późno, żeby go zrobić. Co to za zapach? I dlaczego jest tu tak gorąco? Cała się pocę. Wow, teraz rozumiem. Popcorn. Nawet ja trochę dostałam. To jest naprawdę fajne. Fajne i smaczne. Suzy, co tu się dzieje? Skąd się wzięło tyle popcornu? To już przesada. Ja tak nie mogę. Tu jest naprawdę gorąco. Ogień, pomocy, wystarczy. Zgaście to. Candy, uratuj mnie, proszę. Albo się spalę. Mam nadzieję, że ten przycisk mnie uratuje. Żółty guziku, cała nadzieja w tobie. Lód! Suzy, czas, żebyś się troszeczkę odświeżyła. Aj, to boli! Ale dzięki za lód. Wreszcie nie jest tu tak gorąco. Teraz mogę w spokoju zjeść ten pyszny popcorn. Candy, teraz twoja kolej na wciśnięcie przycisku. Czekaj, to jest zbyt ciekawy moment. Chyba wiem, jak zwrócić twoją uwagę. Wstawaj, szybko! Czas naciskać! Aj, to bolało! Już, już, dlaczego tak krzyczysz? Niech będzie zielony. O nie, tylko nie to! Nienawidzę karaluchów! Proszę! A ja je uwielbiam, szczególnie gdy wypadają w tym challenge'u. Moi kochani, jesteście gotowi, by zaprzyjaźnić się z Candy? W takim razie nadszedł czas, żeby do niej dołączyć. Wystarczy, proszę, jest ich za dużo. Co robić? Nie mogę być z nimi w jednym pudełku. Pomóżcie mi! Zabierzcie ich ode mnie, albo zabierzcie mnie stąd.
Karaluchowi chyba naprawdę podobają się twoje włosy. Ale nie będzie to długo trwało. Każdego karalucha można pokonać kapciem. A masz! Proszę bardzo. Oberwałeś? Dobrze ci tak. Ja też oberwałam. Nie mam kapcia, ale myślę, że biały trampek też się nada. No gdzie są te robale? Aha, jeden siedzi na przycisku. Zaraz cię! Chyba mój problem zostanie wkrótce rozwiązany. Czas na spray na robale. Candy, nie możesz go wdychać, to jest toksyczne, więc zaopatrz się w maskę przeciwgazową. Oczywiście, no każdy powinien wiedzieć, żeby pod żadnym pozorem nie wdychać środków odstraszających owady. Dobra, karaluchy, jesteście gotowe? No to zaczynamy. Gotowe! Zadziałało? Chyba tak. Suzy, znowu wciskasz guzik. Już zgłodniałam, więc czy mogę prosić o coś smacznego? Dlaczego nie? Proszę, oto frytki. Tylko naprawdę mała porcja. To wszystko? Chyba sobie żartujesz. Nigdy nie widziałam mniejszych frytek. Mimo to nadal są pyszne. A gdzie sos? Chcę sos.
Okay.
A sosu dostaniesz mnóstwo. Po co mi tyle? Co mam z nim zrobić? To jest obrzydliwe. No dobra, przynajmniej dzięki temu frytki będą smakować lepiej. Candy, na co tak patrzysz? Zazdrościsz? Chyba czas, żebym i ja nacisnęła przycisk. No wreszcie ktoś dostanie naprawdę fajną nagrodę. Candy, czeka na ciebie walizka pełna pieniędzy. Sam bym taką chciał. Łap! Wow! Jestem bogata! Ekstra!
Oh, really?
Daj mi trochę! Tylko trochę! Proszę! A to jeszcze nie wszystko. Nagroda główna jest jeszcze przed nami. A, i co to było? Klucz?
What?
I co mam z nim zrobić? Wiem! Pomoże mi wydostać się z tej klatki z guzikami. Niech żyje wolność!
Cool!
Pewnego dnia i ja stąd wyjdę. Słyszycie? Pewnego dnia! Dzięki wszystkim za oglądanie!